Takie sygnały, po których można poznać, że w danym miejscu znajdują się oni, ci przestępcy. Znaki rozpoznawcze. Po czym to poznać, jeżeli jest coś podejrzanego, po czym to poznać, takie charakterystyczne cechy. <clears throat> Przy tych budynkach, gdzie znajdują się magazyny z towarem, często robią burdy. Co to znaczy burdy? W głośne wykrzykli, w środku nocy głośne wykrzykiwanie, przeklinanie do czwartej rano. Takie były sytuacje. No jeśli chodzi o dom w domu, no to tupanie, odkurzanie, robienie awantur. Diler robi awantury w środku nocy. No i teatr zaczyna się od godziny dziewiętnastej. Już zaczyna, zaczyna łazić, zaczyna krzyczeć, palić, pali w sumie na okrągło, nie? Ale, <clears throat> ale wtedy szczególnie jest najbardziej aktywny. Dostaje słowotoku, zlecał, żeby przeklinali, nie? Czyli to przeklinanie, wyzywanie od kurwy jebanej, to było już yy, takie na okrągło. Kurwa jebana, nie? Takie na okrągło, słowotok taki. No to już było na samym początku, od kiedy ja tu mieszkałam, nie? I to nie tylko on to robił. Młodych chłopaków do tego angażował. I ta jego córka się śmiała i ja na początku się zastanawiałam, czy on do niej to robi, czy czemu ona się śmieje, że to było takie dla mnie dziwne, nie? Dziewczyna z chłopakiem, on ją wyzywa, ona się cieszy, nie? No i oczywiście mm, tu chodziło o mnie, tak? To chodziło, chodzi o to, żeby cię złamać, żeby cię przestraszyć. No jest to forma zastraszania, forma takiego ataku, tak? Agresja słowna. Tak to przemoc słowna, agresja słowna, tak to, tak to bym nazwała. No i teraz ostatnio, te, te ostatnie miesiące, no to wrzesień, no to tutaj nagle się to zmieniło, tak? Czyli znaczy wydarzyło się coś, co było wcześniej, no występowało, ale teraz to oni robili. On, on, diler i jego partnerka siedzieli całymi nocami, cały tydzień i w kółko powtarzali na zmianę mm, przez, no, do, do samego, no, do samego ranka. Yy, w kółko te same słowa w kółko na okrągło powtarzali. Przekleństwa, czyli yy, kurwa jebana, wypierdalaj. I, i tak na zmianę te dwa przekleństwa do samego rana na okrągło, nie? No a wiadomo, ja się budziłam, prawda, yy, Błąd, że sobie nie zatkałam uszu i po prostu, no i w każdym razie to się na okrągło dzieje, nie? Non stop. Non stop. Nie wiem, no w jakiś trans wchodzą. Wiecie, jak się człowiek naćpa, no to różne, różne zachowania się pokazują. Te, te takie słowotoki to już były wcześniej. On, on dostawał takich słowotoków. Razem z nią się tam kłócili. Więc jakieś głośne takie zachowania, krzyki, awantury. Diler ma dwie twarze, nie? Czyli może ci pokazać taką agresję, groźbę. Robi to po cichu, nie? Mówi to tak, a może wykrzyknąć, może, może się wydrzeć, bo, bo takie zachowania też widziałam. I co jest charakterystyczne, nagle zmienia twarz, nie? Czyli w tym momencie, nie wiem, gra takiego, nie tak będziemy rozmawiać, albo coś takiego, nie? Taka, taka złowroga twarz, a za moment słyszysz za ścianą, że oni się śmieją, nie? Więc to, to jest teatr, to musicie wiedzieć, nie? Jeżeli macie do czynienia z czymś takim, takimi zachowaniami, oni grają. Oni, oni grają, po prostu chcą was przestraszyć, nie? Jakie jeszcze rzeczy są charakterystyczne? No, że właśnie tu nie mieszkają, nie żyją swoim życiem, to widać. Zajmuje, zajmują się monitorowaniem was, pilnowaniem was. Yy, yy, no a ci, co im służą, prawda, z innych mieszkań strzepują, co robicie, gdzie idziecie i tak dalej. Yy, tak jak mówiłam, yy, stale trzy cztery samochody luksusowe pod budynkiem, który powinien być wyremontowany, nie? Czyli stary jakiś budynek obskurny i pod nim zawsze stale cztery samochody luksusowe i ciągle te samochody się wymieniają. I oni się przesiadają do różnych samochodów, wymieniają się. No to już jest podejrzane, nie? To już trzeba się temu przyjrzeć, już policja musi się zainteresować. Z tym ubieraniem się to tak jak wam mówiłam, nie? Yy, ubierają się w miejscu przestępczości na sportowo, czyli bluzy czarne, spodnie, nie stroją, nie chcą zwracać na siebie uwagę, głównie dominują ciemne kolory. Kolorowo się ubierają w momencie, kiedy klasycznie kolorowo ubierają się, kiedy udają, kiedy, kiedy udają przed tobą. I na przykład oni mogą pokazywać, że oni są w ogóle Niezwiązani ze sobą, nie? Ci mieszkańcy, ci, ci przestępcy z różnych mieszkań, że mogą nie mieć nic wspólnego, mogą udawać, a kiedy wy nie widzicie, to oni łażą do siebie wzajemnie. Nie chcą, żebyście wiedzieli, że oni dla nich pracują, że oni pracują dla dilera. Wiecie, kiedy nie dajecie się sprowokować, kiedy zachowujecie milczenie i, i macie już ogląd całej sytuacji, wiecie, z kim macie do czynienia i omijacie ich szerokim łukiem, no to oni, oni wymyślają, stają na głowie, żeby was właśnie wkręcić w jakąś dramę, żeby was wkurzyć. Tam, gdzie się znajdują, robią chaos. Śmiecą, rozrzucają papierki, szanują porządku, nieustannie przekraczają te granice, nie szanują czyjegoś, czyichś granic, ciągle je przekraczają. Dlatego wobec takich ludzi trzeba nieustannie stawiać konsekwentnie granice. W dzień mówią dzień dobry, tak jak mówię, w nocy ciebie przeklinają albo na korytarzu e, robią takie akcje obgadywania. E, I mogą to robić celowo właśnie, żebyś ty to usłyszał, żebyś się czuł e, osaczony, że oni mają przewagę nad tobą. I tak jak mówię, w miejscu, gdzie jest magazyn, wjeżdżają samochodami w różnych odstępach czasowych, żeby nikt nie skumał, że oni są zorganizowaną. No i diler ustala melodię, ustala muzykę, w której oni, oni włączają muzykę jakąś dudniącą i wjeżdżają, w momencie, w tym momencie wjeżdżają na posesję z tą włączoną muzyką, albo na przykład robili też tak, że włączali tą dudniącą muzykę pod domem, to bardzo głośno, z samochodu. Też to są charakterystyczne takie zachowania. Może oni próbują poinformować otoczenie, że przyjechali. Nie? Diler informuje wszystkich wokół, że on zaczyna pracę, że można przyjść u niego kupić towar, albo też służy to, ja tego, ja tak uważam, że, że on po prostu próbuje zastraszyć też w ten sposób, nie? Taki, taki rodzaj takiej groźby, ostrzeżenia takiego, no przyjechałem, żeby ci dowalić. To też jest celowe, to też jest teatr. No takie dziwne, na przykład wyciągnięte siekiery na widoku, wyciągnięte znicze na korytarzu. Takie dziwne rzeczy robi, żeby dać ci coś do zrozumienia. I ta groźba śmierci nieustannie. No i to, że, to, że właśnie to te słowa są kluczowe. Znikniesz i, i nikt cię nie zobaczy, nikt cię nie znajdzie, no to chodzi, o, chodzi właśnie o to, o spowodowanie śmierci w taki sposób. Oni, oni ciebie trują, robią ci, dokonują cię ot-, otrucia, I tak, żeby spowodują tą śmierć, otrują cię, zatrzyma ci się serce, że cię nikt nie znajdzie, nikt cię nie uratuje, nie? I nikt się nie dowie, że to oni zrobili. To jest tak wszystko wymyślone, żeby nikt nie, nie skumał, nie dowiedział się, że to oni. A tak naprawdę to oni wywołują tę, tą śmierć. No to są takie najbardziej charakterystyczne rzeczy. Chaos, smród, hałas. W danym miejscu nie czujesz się bezpiecznie. Dziwne rzeczy się dzieją. Akcje zjazd dziwnych ludzi w czarnych ubraniach, łańcucha, przekleństwa głośne, wykrzykiwania, imprezy, chlanie, ćpanie, bardzo, bardzo do późna. No i to się ciągle powtarza i jest, jest ten sam schemat.